Dzień dobry, z tej strony Red i witam was w kolejnym odcinku serii Od zera do Bohatera. Pewnie doskonale wiecie, o co w tym chodzi, ale dla osób, które są nowe, wyjaśnię co i jak. Za oglądanie streamów dostaje się punkty. Gdy uzbiera się odpowiednią ilość punktów, można kupić przegląd konta. Wtedy wchodzę na konto widza i sprawdzam, co jest na koncie do zrobienia, co trzeba poprawić, co trzeba zbudować, czym dobrze grać, co dobrze dropnąć i tym podobne. Jeśli byś chciał, żebym zajął się też twoim kontem, wpadnij na streamka, żeby pooglądać, nazbierać punkty i robię tak naprawdę jeden przegląd dziennie. Więc wystarczy nazbierać punkty i być pierwszym, który kupi to danego dnia. A my przejdźmy już do przeglądu. Czyli mamy do czynienia z osobą, która gra w Genshina i nie do końca jest po prostu casualem. No dobrze. I chcemy tutaj zrobić tak, żeby konto było znacznie lepsze. Może najpierw określmy, czy aktualny Abyss jest do zrobienia tymi postaciami. Zobaczymy, co my tu mamy. Konto jest free to play friendly, zobaczymy, czy to prawda. Hmm, czyli brakuje po jednej gwiazdce. Mamy Nahidę, mamy Kazuhę, mamy Raiden, jest Jelanka, która została świeżo dropnięta. Childzik jest, Xiangling, Bennett, Xingqiu, no dobrze. Dobra, zobaczmy, co postacie sobą reprezentują. Kazuha ma osiemset L Mastery, dwieście Energy Charge'u, biega z Favoniusem, nie ma tragedii. Mm, Nahida biega z dedykowaną bronią osiemset L Mastery, można by ją przebudować pod damage, to zaraz sobie zrobimy. Jelankę, no na razie zbudowię, to nie zerkam. Xingqiu biega z tym dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu tylko, czyli jest kurwa chuj. Ma zły set i ma dwie korony. Dobra, tutaj zaraz coś pobawimy się. Tutaj bronie będą, jest Amosik na Childzie, będzie można go zmieniać. A Nemo tutaj jest, to jest... Tak, jestem free to playem, a ten deathmatch, to wiesz, Redzik, taka sytuacja, no był Blessing dwa razy i w gratisie dostałem deathmatch. Taka, taka sytuacja, kurwa, nie, nie uwierzysz, legitnie. Nie kłamie. Grać ty się mi deathmatcha pierdolnęli. Tego typu. Bennett C sześć nieaktywny, nie wiem czemu. Skyward Blade na... tutaj trzeba bronię zamienić między nimi dwoma. I da czapkę z crit rate'em. No, to są tylko trzy krap, czapki na crit rate. Ujaj, uuu. Załóżmy, że Yoimiją na razie nie jest grane. Hawa, czemu nie masz Bennetta C sześć aktywnego? Czapki brakuje na crit rate. Czapkę trzeba tu ulepszyć. Nie wiem. To trzeba zaktualizować, to trzeba, trzeba, trzeba ten. To jeżeli nie zaktywujesz Bennetta C sześć, to twoje konto ulegnie samozniszczeniu dwudziestego września o godzinie szesnastej trzydzieści. Dobra, pięćdziesiąty dziewiąty R. Abyss powinien być tu bez problemu zrobiony i tak konto wygląda, że w sumie dałoby się go jebnąć bez problemu. Dobra, na co marnować resina? Aktualnie Jelanka musi być zbudowana. Jela, na Jelankę masz jakiś łuk? Nie masz. A czy masz? Masz pięćdziesiąt wishy, zbierasz na Hydro Archonkę, rozumiem. Ile, jaki masz na banerze? Nie wishowałeś na banerze broni jeszcze nigdy, prawda? A planujesz skipnąć całe cztery jeden? Jest Shenhe. To Jelankę dostałeś na ilu P T? Jakie jest P T na banerze broni? Bo nie pokazuje. Jest zero. To sześćdziesiąt. Nie wiem. Nie, bo zastanawiam się, czy wishowałem tu na banerze broni nie oddałoby, bo ma dwa łuki, które by bardzo ich potrzebował, nie? Obu. Ostatnia broń, jaką broń na chwilę wishowałem. Nie, bo chodzi mi o to, że masz taką sytuację, że brakuje ci... Awa, masz tak, Ganyu, Childa i Jelankę. I Yoimiję. I tak w sumie tak patrząc na to, znaczy Yoimiję bym nie liczył, bo ona ma Rasta, ale masz fajne postacie z łukiem i masz tylko Amosa. Więc jak zagrasz Childem, to nie zagrasz Ganyu. I zastanawiam się, czy dropnięcie jednego złotego łuku z baneru nie byłoby dobrym pomysłem. Biorąc pod uwagę, że nawet jeśli zawiszysz teraz jakieś trzydzieści wishy, to na Hydro Archonkę i tak dozbierasz i tak, bo masz pięćdziesiąt wishy w jeden cztery jeden, które planujesz skipnąć w całości, co jest w sumie dobrą decyzją. Będziesz miał sto trzydzieści wishy z anniversary i tak dalej i jeszcze w cztery dwa złapiesz wishe, więc Archonkę tak czy siak mieć będziesz. I zastanawiam się, czy to nie jest dobry pomysł zawishować sobie na, broń, na weapon banner. To od tego bym zaczął. Bo nieważne jaki łuk nie dostaniesz, i tak będzie zajebiście, a jak przegrasz, to będziesz mieć gwaranta na banerze broni. Siemka czaty, siema. To co czat, wishujemy na jedną złotą broń? Jedna złota broń yy, i sprawdzamy, co poleci. Archonkę matematycznie i tak sobie ogarniesz, o ile nie będziesz wishował, bo jeżeli Hawa pękniesz i zawishujesz, to Archonki możesz nie mieć. Ale jeżeli nie będziesz w ogóle wishował, to raczej Archonkę masz pewniakę, pewniaczek, bo to, to, to bym się nie martwił. Po pierwsze, dużo wishy i tak dalej. To co czat, próbujemy? Jakikolwiek łuk z tego baneru byłby zajebisty, tak szczerze. Tak? Dobra. Jakikolwiek złoty łuk jest nam potrzebny. I fajnie jakby poleciał Sacrificial, jakby te jakby bronie dobre leciały, bo tutaj Sacrificial nie jest na R pięć, jeżeli Sacrificial byłby na R pięć, to by było fajnie. Sacrificial Fragment spoko, jeszcze tylko mieczyk niech poleci. I cyk oba, Streamer lag, mówicie? Akurat bronie tu to jest nie jest głupi pomysł, bo to są fajnie, fajne bronie na to konto. Zaraz do... O, Favonius Lance też dobry wybór. Jakby, mówię, e, mieczyk poleciał do R pięć, bo tam Xingqiu ma R cztery chyba, że nie połączoną. trzydzieści P T minimum, nie? Chyba, że się tu okaże, że tu w ogóle P T nie ma, ale Hawa mówi, że coś P T jest. Poleci teraz? Nie, jeszcze nie. Czyli Hawa tu nie było żadnego P T w takim razie. Za chwilę wyjdziemy na high P T, tak właściwie. Bo ba na banerze broni P T to jest sześćdziesiąt ten. Ja nie pamiętam. A, bo tu było pięćdziesiąt wishy chat, tak? Czyli teraz będzie już high P T, tak właściwie. No, tu jest bardzo, tu było zero P T. Czyli tu jest już, yy, tu jest już bardzo wysokie P T. Na jednym wishu? A, nie ma. Bo na weapon, pamiętajcie, że weapon banner, pamiętajcie, że weapon banner, nie wiem, czy te punkty oszczędzasz, czy można je wydać bez problemu, Hawa, bo nie wiem, czy oszczędzasz na jakąś sobie postać, czy nie wiem, zbierasz Keję, Lizę, nie wiem, Bennetta chcesz, nie, Bennetta masz, ale czy, czy nie, czy nie zbierasz tych punktów, bo w sumie nie wiem, można. Na banerze broni P T to jest yy, sześćdziesiąt coś, z faktu, że było, zawishowaliśmy pięćdziesiąt, teraz będzie za chwilę sześćdziesiąt, to P T tu jest bardzo wysokie, zaraz będzie złota broń, tylko nie wiem, czy nie braknie nam wishy. Ja nie wiem, jakie tu było P T, bo jak tu było zero P T, to nam braknie tych dziesięciu wishy. Oho, chyba tu jest zero P T. O, nie, to jest fiolet. O jest, jeden sacrificial fragment. Jeszcze jednego wisha można jebnąć. A jak nie, to zrobimy Abyssa i zobaczymy, czy z jednego wisha na Abyssie poleci. Nie, jeszcze nie ma. Czyli trzeba dozbierać i powiedzieć, co podoba. Dobra, słuchaj, to trzeba zrobić tutaj yy, z tymi postaciami. Zacznijmy od tych najważniejszych postaci, czyli Kazuha. To jest dwieście energy charge, osiemset. Kazuchą nic nie trzeba robić póki co. Ma Viridescent, ma statystyki, spoko. Nahidę. Nahidę bym przebudował bardziej D P S-owo, bo to bardziej oddaje. Czyli tak, Sans Energy z Mastery może jak najbardziej zostać. Dendro Damage Bonus też jest w porządku i czapkę można spokojnie dać na crit damage czy crit rate. Tu można byłoby spokojnie czapkę z jakimś fajnym crit rate'em dać, taką ładną, solidną. Ale nie jest to konieczne, bo widzę, że tu nie ma, tutaj trzeba inne rzeczy robić, więc Nahida tymczasowo może zostać, jest w porządku. Ona ma osiemset L Mastery i w porządku. Yelan.
Czy ty wiesz, jak budować Yelan? Zaraz odpalimy guidy, tutaj mam. Tu masz pięknie wypisane, jak budować Yelan. I od tego bym w sumie, stary, zaczął. To jest taka pierwsza rzecz, jaką bym zrobił tutaj na koncie. Tutaj można, tego bym sobie zaczął, tu dam sobie jedynkę i tutaj można zacząć od Yelanki. Następnie przydałoby się przebudować Xingxia. Xingxiu jest do przebudowy, trzeba tu pofarmić emblema. Xingxia, tutaj mamy guide do Xingxia w tym miejscu. Xingxia trzeba przebudować, masz tutaj zalecane statystyki. Ta, e, miecz musisz połączyć, tutaj druga rzecz, Xingxiu to jest dobra rzecz. To jest druga rzecz, którą zbudował. Tego Xingxia i Yelankę do Double Hydro trzeba zbudować. Od tego zacząć, czyli najpierw mu wbić, najpierw level ma wbity, talenty ma wbite, więc teraz mu tylko wymienić broń na emblema. Dropliśmy jednego Sacrificiala, go można od razu połączyć, to bardzo odda, to jest super akurat. Mm, lecimy dalej. Mm, Zhongli, czy z Zhonglim coś trzeba zrobić? No ja bym osobiście mu dał Favoniusa, teraz jeszcze poleciał Favonius, ulepszyłbym mu tego Favoniusa, więc tak, do Zonga, żeby nim się grało lepiej. Wymienić broń na emblema? No ja czasem sobie tak jebnę taki śmieszny, śmieszną przejeżdżenie. Favoniusa mu dać, zdecydowanie. Tenacity set jak najbardziej w porządku, z czapką na crit rate. I Tenacity set, oczywiście broń na dziewięćdziesiąty level i talenty, talenty, czy talentach coś trzeba ruszać? Nie, w talentach nic nie trzeba ruszać. To jedyne, co trzeba zrobić z tym Zongiem. Shenhe. Shenhe przydałoby się zdecydowanie przebudować, bo ona tu będzie na tym koncie naprawdę ważna. Czy ona może mieć jakąś inną broń? Nie, Favonius może na niej spokojnie zostać. Mm, I Shenhe trzeba dać artefakty, bo ona tutaj będzie naprawdę ważna. Szczególnie jak ci poleci łuk Lineja, nie wiem, co ci poleci. Jak ci poleci łuk Lineja, to będziesz miał zajebistą monokrajo Ganyu. Wtedy będzie można spokojnie męczyć monokrajo Ganyu. To jak najbardziej. Shenhe jest ważna? Tak, Shenhe jest ważną postacią, to na pewno. Nie widzę tu żadnych gladiatorów. Gdzie są gladiatory? Jak budować dobrze Shenhe? Dajecie, dajecie jej dwa tupisy pod a atak i robicie ją tak. I z substatu wyciągać crit rate. Ona może mieć spokojnie z substatów i z pasywek wyciągnięty crit rate, to nie jest problem. Talenty, jakie na niej chcesz ulepszać, to E i ul to jest ulepszone, więc talenty są ulepszone, super. To musisz zrobić na, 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 na artefaktach. Ganyu. Z Ganyu to zależy, jaki łuk poleci. Jak poleci łuk, to wtedy będziemy musieli myśleć, nie wiem, jaki łuk poleci, przydałoby się go dropnąć. Tak, e, ta Ayaka jak na Mistsplittera ma średnie statystyki, bo ona ma czapkę z atakiem. Czy z Ayaką może trzeba coś robić? Ona wygląda, jakby trzeba ją budować od podstaw, na razie bym to olał. Ayaka rzeczywiście do poprawy, ale są tu ważniejsze rzeczy do roboty. Deathmatch na e, tej tu jest dobrym pomysłem, no i tu jest H P, Electro Damage bonus nieulepszony, już wiem, czemu to jest Abyss nierobiony. Mm, propos Raidenki, to ona jest tutaj i tak powinna być zbudowana. Mm, Raidenka tak i zaraz damy. I tu masz jakie set artefaktów. Dobra, to zmarzemy tą dwójkę, bo i tak nie wiadomo, co chodzi. Mm, no, dobra. To są najważniejsze postacie jak na razie. Childe, czy z Childem coś trzeba robić? Tak, zdecydowanie. Widać, że tutaj e, artefakty są jakie są. Childe. Childa bym na pewno zbudował z tym Amosem. I set jest dobry, tylko na Childa trzeba statystyki dobrze wybalansować. Jakie statystyki na Childa? Childe chce mieć, może mieć z tym, z tym four-piece'em latać. E, talenty ma ulepszone, bo widzę, że talenty tu są zrobione, broń ma, więc to jest jedyna rzecz, jaką trzeba zrobić nasz Childem. To jest jedyna rzecz. Bennetta C sześć bez stresu można aktywować. Tu mówię, żeby to nie ma stresować. Xiangling. Xiangling, czy Xiangling jest coś do roboty? Ewidentnie jest dużo do roboty. Tutaj poradnik do Xiangling też powinno być tutaj bezproblemowo się połapać. Wiesz, jak się nawigować, Hawa, po tych poradnikach tutaj, co ci wklejam? Tu masz Sansa, jaki, jaki powinien być main stat, czyli to. Tu musisz dać to, co tu piszę. Goblet wiadomo, czapka wiadomo. Wiesz, jak się nawigować po tych guide'ach, nie? Nie ma z tym problemu. Czy wytłumaczyć. Tu masz przy każdej postaci napisany set artefaktów, set artefakt zielonym, set artefaktów, main stat na każdym artefakcie i statystyki, jakie byś chciał na tej postaci mieć. Czyli masz Xingxia, chcesz na, na niego mieć Sansa, czyli zegarek z, z atakiem, goblet, czyli puchar z Hydro damage bonusem i czapkę z crit rate'em, czyli wiadomo. I to tak się na tym nawiguje. Przy każdej postaci masz to napisane. Main staty muszą się zgadzać. Czaisz bazę. E, czy Bennett jest grywalny? No Bennetta ciężko zepsuć i tutaj Bennett jest w porządku, czterdzieści, dwieście, dobra, Bennett tutaj jest w porządku. Czy coś z innymi postaciami bym robił? Eee, można byłoby myśleć nad monoteamem do, do nad monoteamem do Lailo można byłoby zbudować, ale czy to jest konieczne? Raczej nie. Nie chcę też dawać za dużo. Wydaje mi się, że to, co tutaj jest, to jest wystarczająco do roboty. Wydaje mi się, że to jest dość, tak szczerze wam powiem. Bo tu mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem postaci. Wiadomo, a jakie trzeba zmienić? Hu Tao, Klee, Diluc, to już nawet nie wspominam o tych postaciach. Ale wydaje mi się, że jak będą zbudowane te postacie, co tutaj są, to Abyss na trzydzieści sześć luźno, nie? To jest, wydaje mi się, że to nie będzie problem, tak szczerze. Tak szczerze, wydaje mi się, że bezproblemowe to jest. Czy aktualnie dałoby się zrobić Abyssa na trzydzieści sześć? Może jedenastopiętrowy Aprimo? Ja myślę, że tu by się dało nawet dwanaście zrobić na trzy gwiazdki, tak szczerze. Gdyby ta Yelan była zbudowana. Może nawet bez tej Yelan. Mało artefaktów jest tu poulepszane, tak szczerze. No jak gdyby były tu sensowniejsze artefakty, to można byłoby nawet myśleć, nie? Od biedy można byłoby na Hidą. Łuki siedemdziesiąty level trochę boli. Ewentualnie Raiden pod Mastery z Dragon's Bane. Nie ma Dragon's Bane. Tak, w głowie, czekaj, muszę sobie to w głowie poukładać. Kazuha, Bennett, Hu Tao, Diluc bardziej pod tupisy. I mamy sześćdziesiąt cztery do... Okej. Kazu... Teraz Xiangling z... No dobra, tu jest godnie. Teraz zobaczmy. Żeby zbalansować jej broń, z... która ma ogromny crit damage, najlepiej dać czapkę do crit rate'u, do po prostu dobrego balansu, nie? Żeby nie przesadzić w jedną i drugą stronę i żeby mieć dobry balans, trzeba mieć fajne statystyki, jeśli chodzi o kryty. Tu mi Lokoto wysyłał świetną tabelę. O, Lokoto mi wysłał. To mi Lokoto wysyłał. I to jest w sumie spoko tabela, która dobrze to pokazuje. Żeby osiągnąć największą skuteczność. I najlepsza skuteczność jest sto do dwustu, lepsza jest tylko, nie wiem, dziewięćdziesiąt do dwustu trzydziestu na przykład. Albo osiemdziesiąt do dwustu pięćdziesięciu. Tu macie najlepsze. Najlepszy stosunek zawsze wychodzi jeden do dwóch, więc to w to trzeba celować. sto do dwustu to jest najlepszy stosunek. Sprawdzam, czy te postacie potem się dodają.
Znaczy jak będziesz Hawa miał już łuk jakiś, to będziemy mogli myśleć, co z tą Ganiu i z, tą, z tym Childem, nie? Teraz sprawdzam, czy Abyssa da się zrobić. I nieważne, czy mi się uda, czy się nie uda, nie będę go robił na gwiazdki, bo chciałbym, żeby właściciel konta zrobił to za pierwszym razem sam. Szkoda, kurde, że tamten rycerz mi poleciał w pizdu. Dobra, powiem tak, bez problemu da się tu zrobić trzy gwiazdki, stary, ale żeby ci nie zabierać tej satysfakcji, nie zrobię ci tych trzech gwiazdek. Może wyjdę na wrednego, ale chciałbym, żebyś to sam zrobił pierwszy. Ja chciałbym, żebyś ty pierwszy zrobił tego Abyssa na maksa, wiesz, o co chodzi. I żebyś miał świadomość, że się da, bo się da. Teraz sprawdzamy następne piętro. Pierwsze na sto procent się da. Tylko ja bym zanim zacznę robić tego Abyssa, ja czy już oczywiście możesz próbować, nie? Ale tak szczerze polecałbym ci najpierw zbudować tą Yelan, bo to ona dużo da. I sprawdzić, czy może ci łuk do niej poleci. A oczywiście ten team super też będzie działał z Zongiem, tylko yy, będziesz bardziej żywy, bo tutaj widzisz, ja nie mam tarczy ani lekarza, no ja jestem świadom tego, co robię. Tylko pamiętaj, że jak ty będziesz to robił, to zalecałbym ci brać Zonga, bo wtedy będzie ci po prostu łatwiej. Tylko będziesz miał mniej damage'a, bo Nahida jednak dużo robi. No co jak co, stary, ale tu będziesz miał, ja mam tutaj, to ja będę miał tu chyba dwie minuty zapasu. Nie, minut, nie wiem, przepraszam, minutę. Dasz rady zrobić tego Abyssa na trzy gwiazdki, gwarantuję ci. Ten Diluc fajnie bije, tak nawiasem mówiąc. Może to nie jest jakieś nie wiadomo co, nie? Ale, ale jak mówiłem, nie chcę tu robić trzech gwiazdek. Jakie staty ma ten Diluc? Po aby się pokaże. Ale ten boss ma po ataki! Ty, bo on się sam sfajczy, ten boss za chwilę. Ja wolę, żeby to właściciel konta sobie zrobił za pierwszym razem i miał tą satysfakcję, że to on zrobił tego Abyssa na trzydzieści sześć. Jak kupi Abyssa, to, to mu zrobię, bo wtedy to, to jest moje ten, ale teraz to jest w formie przeglądu. Bo to nie jest Abyss u widza, tylko to jest przegląd u widza. O dobra. Oho. O właśnie, tutaj będzie już ciężko z powodu przeżywalności. Tutaj trzeba będzie się napocić. Jak weźmiesz Zonga, to nie będziesz miał tego problemu oczywiście. Ten problem odczuwa się tylko jak się nie ma tarczy ani leczenia. Ja tu nie mam niestety ani tarczy, ani leczenia. Świadomie. Pamiętajcie, żeby bić tego stwora w pierwszej kolejności. Potem dopiero tą laskę. Mój Zhongli ma słabą tarczę? Jak dasz, tak jak ci pisałem tam, to będzie miał ok. Będzie miał grywalną. Bez problemu. Tu to piętro będzie najtrudniejsze, od razu ci stary mówię. Już to widzę. Dwie minuty na tamto piętro i przeżywalność tutaj. Tu może zostać najmniej czasu w sumie. Zobaczymy, jak ten Zhongli będzie, raczej ten Diluc będzie bił damage w tego bossa, bo to jest najważniejsze. Ale tu z przeżyciem będą problemy, już to widzę. Tragedii nie ma, ale może być różnie. Nie no, jest spoko, według mi się wydaje, czat. Ja już na dźwięk dodżuję tą laskę, nie? Ja słyszę takie wsiu, nie wiem, czy to słyszycie, ale ja słyszę takie szu, już wiem mniej więcej, mój mózg pamięta, kiedy ma kliknąć dodge'a. Jeszcze tak, nie wiem, trochę godzin na tym Abyssie już będę na, na słuch to dodge'ował. No powiem ci tak, do zrobienia bez problemu. No, z, da się u ciebie zrobić Abyssa na trzydzieści sześć, ale powiem ci, że może być... Yy, czekaj, jeszcze anuluję tego Abyssa. Więc stary, jak się popo- jak zbudujesz Yelan, będzie jeszcze prościej. Jak poprawisz Xiangling, Xingxia, będzie jeszcze prościej, naprawdę. Podeślij teamy, zaraz za chwilę złożymy to ogólnie teamy na to konto. Ale pot, konto ma olbrzymi potencjał, jeszcze jak dostaniesz łuk, to można też myśleć, dobra, lecimy tak. Pierwszy team, jak będzie zbudowana Yelan i Xingqiu dobrze, to wtedy można grać double Hydro pod damage. Póki co trzeba się ratować teamem pod reakcję, czyli Hyperbloomy, Lumy i tak dalej. Też świetna drużyna. Monopyro teamy ogólnie dobrze działają, nawet Monopyro Diluc sobie daje radę, jak zresztą widzieliście, daje sobie radę bardzo dobrze ten Monopyro Diluc. Jeżeli nie chcemy grać Monopyro Diluciem, no mono, Mono Cryo Monocryo Ganyu też jest super wyborem. Zamiast tego, zamiast Zonga można spokojnie Laylę zbudować. Jak ci się podoba Layla, to będzie nawet chyba lepsza do Monocryo teamu, ale to już od ciebie zależy. Czy chcesz budować Laylę? Laylę buduje się identycznie jak Zonga. Drugi dziś dropnę łuk, tylko nie wiem, który padnie. No to wtedy będzie można myśleć, co, co z resztą. Vap Child też świetna drużyna, też sobie świetnie radzi, to też jest bardzo dobra drużyna. Oczywiście Double Hydro Hu Tao też jest jakimś, jakąś formą zagrania, też można zagrać, nie ma z tym najmniejszego problemu. Jakbyś zbudował Kuki, byłoby super. Zbuduj też Kuki, wiesz jak się buduje Kuki mniej więcej, nie? Tylko tysiąc L Mastery, mogę ci to zaraz wpisać. Kuki też, jedyne co trzeba na Kuki to tysiąc L Mastery. No dziewięćset tak łatwo, nic więcej. Iron Stinga jakiegoś jej, jej rzucić, coś w tym stylu, zaraz coś poszukam. Iron Sting jakiś jest? Parasolka z eventu, Iron Sting jest? O, jest Iron Sting. Rzucasz jej Iron Stinga, tysiąc L Mastery i pungla. Nic więcej nie trzeba z nią robić. Ogólnie to fajne konto do przeglądu? Tak, tak, bo tutaj ewidentnie widać, że trzeba kilka rzeczy poprawić. Ogólnie uważam, że to jest bardzo fajne konto i tymi, tymi teamami bym się bawił. Oczywiście jest tu więcej. No uważam, że tutaj da się zbudować więcej drużyn, oczywiście, ale tych drużyn bym się trzymał najbardziej, bo to są najfajniejsze drużyny. I tymi teamami da się jak najbardziej zagrać. Abyssa też się da zrobić, stary, bez problemu. Na co wishować? Oczywiście Hydro Archonkę sobie dropnij, ten jeden łuk sobie dropnij, zbuduj te postacie jak tutaj są i no, no i tyle, nie? No i tyle. Mi się wydaje, masz jakieś pytania? Wydaje mi się, że jak zbudujesz te postacie, które są, tą, tą Shenhe, tego Zonga podbijesz i Laylę buduje się zupełnie tak samo, ten sam set, nawet artefakty można przemieniać. Propos miecza na Yelan, to jak już chcesz zrobić wszystko, to możesz potem sobie spędzić czas na Yelan, raczej na Laylę. Dasz jej wtedy też Favoniusa, masz tu drugiego Favoniusa też można. To ci wrzucę tu Jela, tą e, Laylę, żebyś nie zapomniał. Dam ci ją tutaj gdzieś na dole, czekajcie. Laylę też można zbudować, ona jest naprawdę fajna pod to Monocryo. Jedyne co musisz, to dać jej Favoniusa. A, jak właśnie, jak, e, jak nie ma tutaj napisane, właśnie, bo żebyś nie zgubił, e, żebyś wiedział o co chodzi. Jak nie ma napisane Sans, Goblet i Crit Rate, to jest po prostu ta sama sekwencja, tylko bez podpisanych. Będziesz wiedział, będziesz wiedział o co chodzi, nie? Czyli tu jest Sans, Goblet, czapka, chyba się, chyba łatwo się domyślić, nie? I talent, tak jedyne co ulepszasz to jej E, bo to jest tylko to potrzebne. I to już masz zbudowaną Laylę pod Monocryo i jest super. Wydaje mi się, Hawa, że jedyne czego tu potrzebujesz, dwa tygodnie da się to konto ogarnąć, max miesiąc i będziesz robił Abyssa formalnością, tak jak pisałeś. Jak się spocisz dzisiaj, to nawet tego Abyssa zrobisz na trzydzieści sześć. Chyba to też pokazałem, że czasu mi zostawało, nawet czekałem, nie? A teamy chyba pamiętasz, nie? Double Hydro jeden z Nahidą i Mono Pyro Diluc, nie? Tym szybciej ulepszysz Yelan, tym lepiej. A tu masz drużyną, którą robiłem tego Abyssa. Dobra, czy są jeszcze jakieś pytania? Chyba nie, dobra. Łuk sobie dropnij, zależnie od tego jaka ci broń poleci, to jak ci poleci łuk Lineja, to budujesz super Ganyu, jak ci poleci łuk Yelan, to budujesz super Yelan, okej? Tak jest w sumie plan.